Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Poradnik, czyli mojej survivalowej serii na tym świecie, które widać za moimi plecami. Już troszeczkę tutaj sobie zbudowaliśmy. I dzisiaj będzie taki troszkę wyjątkowy odcinek, bo nie będziemy budować, nie będzie przygody. Jak widzicie, jest noc, beacon, tam magiczna latarnia ładnie w tle za nami świeci, nawet o, na przybliżeniu ją sobie pokażemy troszeczkę, ładnie to wygląda. I dzisiaj będzie taki wyjątkowy odcinek, bo chciałbym zadać wam kilka pytań. Chciałbym zadać wam kilka pytań, wejść z wami w trochę większą interakcję, bo za chwilę będzie 60. odcinek i chciałbym zrobić też odcinek z sesją pytań i odpowiedzi. Może w formie odcinka, może w formie live i to jest tak naprawdę pierwsze pytanie do Was. Czy wolelibyście jako 60. odcinek sesję pytań i odpowiedzi, czy po prostu byśmy zrobili tą sesję pytań i odpowiedzi w formie live, w formie live'a, jakiegoś takiego godzinnego, może nawet dwugodzinnego, żebym mógł poodpowiadać na wasze pytania, bo już dawno nie odpowiadałem na pytania widzów i wyobraźcie sobie, że takiego odcinka z pytaniami nie było już naprawdę długo. Nie wiem, czy on nie był chyba w 25 odcinku w tej serii, więc przydałoby się coś takiego w końcu zrobić jeszcze raz. Jeszcze raz coś takiego by się przydało zrobić. Tam jest creeperek, a tu zombiaczek. Troszkę sobie po prostu też powalczymy dzisiaj, chociaż już widzę, idzie dzień, więc jesteśmy bezpieczni praktycznie, ale troszeczkę możemy sobie powalczyć. Prochu się przyda, jak zawsze do TNT. Okej, czyli tak, po pierwsze robimy sobie sesję pytań i odpowiedzi, bo dawno jej nie było, więc chcę z wami sobie troszeczkę porozmawiać. Po drugie, zbliża się coś wielkimi krokami, a mianowicie 8 czerwca już ma być aktualizacja Minecrafta 1.17, no i wchodzi trochę nowości. Wchodzi trochę nowości, nawet sporo nowości. I teraz pytanie do was, co z tym światem? Co robimy z tym światem? Czy brniemy w nim dalej, rozbudowujemy go, czy zaczynamy nowy świat 1.17? 1.17 nowy świat, chociaż mówiąc szczerze, schowam się na chwilę, żeby nas tutaj żaden creeper nie wysadził. Mówiąc szczerze, ja przychylam się mocniej do opcji, żeby zostać na tym świecie, zupdate'ować ten świat do wersji 1.17 i po prostu odkrywać nowe tereny, nowe rzeczy na tym świecie, bo jeszcze wiele rzeczy nie zrobiliśmy tutaj na tym świecie. Jeszcze wiele mamy do zrobienia. No i Szkoda mi go po prostu, żeby zaczynać znowu od nowa, znowu tłumaczyć te wszystkie podstawowe rzeczy. Jeśli ktoś chce zobaczyć podstawowe rzeczy, no to jak najbardziej może cofnąć się do pierwszych odcinków tej serii, bo to już jest 59. odcinek, ale można podstawowe rzeczy oglądać od początku tej serii po prostu. Tutaj też musimy sobie co nieco zmienić, bo tak, pokonać Withera to już zrobiliśmy i na pewno pierwszą nie będę budował farmę płomyków, tylko chcę zbudować najpierw farmę kaktusów. O właśnie, to chcę tutaj zbudować w pierwszej kolejności i dopiero później zajmiemy się farmą płomyków, więc robimy farma kaktusów. To będzie pierwsza rzecz, którą zrobimy. I tutaj niebawem też farma płomyków oczywiście też. Farma płomyków, ok. A co do przygody, rajd na wioskę, nie no, dżungla, na pewno dżungla, na pewno dżungla, czyli zrobimy dżunglową świątynię, o tak napiszemy. Świątynia. Dżunglowa świątynia, to na pewno będzie w jednym z kolejnych odcinków, no bo tak jak wam pokazywałem, odkryliśmy dżunglę, wiemy gdzie jest dżungla, więc niebawem będziemy tam po prostu szli. Dosyć daleko, ale trzy świątynie bardzo blisko siebie, więc pozwiedzamy sobie świątynię i połapiemy sobie łup. Także było pytanie o sesję pytań i odpowiedzi, było pytanie o 1.17, aczkolwiek mówię, to bardziej chciałbym, żebyście potwierdzili tylko, że dobrze myślę, bo wydaje mi się, że dużo lepszym pomysłem będzie zostanie na 1.17 na tym świecie po prostu update. Paweł Alek, Dritter, Dumaj, Marcel i tata Marcela. Osoby, które mnie tutaj wspierają i pomagają w rozwoju mojego kanału. I też parę osób na pewno sobie dopiszemy do księgi. Wiem, że się upominacie, cały czas o tym zapominam, ale to zrobimy sobie po prostu na live'ie. Tutaj wpiszemy osoby najaktywniejsze na kanale w komentarzach na YouTubie i także na Discordzie, które dużo, dużo się odzywają, dyskutują. A propos właśnie, link do Discorda macie w opisie do tego filmu. Zapraszam, bo tam sobie często, gęsto dyskutujemy na ciekawe, ciekawe tematy. Ok, no i co dalej? Sesja pytań i odpowiedzi, wersja 1.17. Na pewno mam też do Was pytanie, w którym kierunku iść w tej serii. Czy bardziej chcecie zobaczyć kolejne przygody, czy bardziej kolejne budynki, chociaż tak naprawdę wiadomo, chcemy tym przeplatać i chcemy pokazywać i to, i to. I na pewno jedną z kolejnych rzeczy, którą chcę tutaj zrobić, to będzie farma automatyczna kaktusów. Tak jak tutaj widzicie, już sobie posadziłem te kaktusy w tym miejscu, w którym ma ta farma być.
W którym ma ta farma być automatyczna i zrobimy ją tutaj taką dosyć dużą, dwu- albo trzypiętrową nawet, ale to będzie taki fajny budynek, naprawdę fajny budynek. Kto uważnie śledzi moją serię, to ten budynek mógł już zauważyć na kreatywnym w serii Minecraft dla początkujących, czyli jak budować lepsze budynki, jak lepiej budować w Minecrafcie. Taki mam odcinek i tam pokazywałem, jak to będzie wyglądało, bo już na kreatywnym sobie moim świecie przećwiczyłem ten budynek, tą automatyczną farmę i po prostu ją zbudujemy też na survivalu. Pokażę ją, jak zbudować krok po kroku. Tu chyba jakiś Enderman maczał palce, coś mi się wydaje. A jakieś dziwne, puste bloki zostają. I teraz tak, co dalej? W tą farmę sobie wybudujemy. O, beacon nam tutaj zadziałał. Co dalej? Jak myślicie? Bo chcę wybudować, bo tutaj budujemy wszystko w podobnym stylu. Farmę kaktusów też zbudujemy w podobnym stylu i chcę ruszyć z czymś więcej, czyli pójść w troszkę inne style. O, nie trafię. Trafiłem, dobrze. Już myślałem, że nie trafię. Chcę pójść w trochę inne style, czyli tu będziemy mieli naszą wioskę średniowieczną jak najbardziej. Tam zbudujemy sobie taki duży budynek z farmą kaktusów. Tutaj mamy tą farmę żelaza, natomiast tutaj z tej strony, czekajcie, chyba sobie tam po prostu polecimy. Z tej strony może z góry którejś będzie lepiej to widać. Zobaczymy. Wylądujemy sobie tutaj. Ok. Dobra. I tutaj zastanawiam się, czy tutaj tego terenu troszkę nie wyrównać, nie wykarczować tych drzew i nie zrobić sobie takiej mini pustyni z jakimiś budynkami pustynnymi, żeby jakieś farmy, jakieś budynki umieścić właśnie w stylu pustynnym, tak jak robiłem na RMCrafcie, bo już będzie drugi sezon, rusza niebawem RMCraftu, ale nie będę tam budował na pustyni, tylko w innym miejscu, więc może pustynię sobie przeniesiemy tutaj, żeby coś fajnego wybudować. No i tutaj właśnie, gdzie mamy te fajne góry, na których teraz jesteśmy, też chciałbym zbudować drugi dystrykt, nazwijmy to, drugą rzecz inną, czyli tutaj jakieś takie podniebne miasto. Mam takie góry wysokie, sobie powiedzmy, no w miarę wysokie, w 1.17 będą dużo wyższe i tutaj też można spotkać dużo wyższe, ale mamy biom świerkowy, zimowy, bo są góry, górzysty, więc tutaj między tą górą a tą górą, czy tą, na którą stoję, mógłbym wybudować takie sobie trochę podniebne miasto. Jakiś budynek na tej górze, jakieś dwa budynki na tej górze, przejścia między nimi, być może jakiś wiszący budynek i tutaj też coś byśmy zbudowali. No i to jest trzecie moje pytanie do Was.
Którą rzecz byście najpierw zobaczyli chętniej? Czy tą pustynną i przerobienie gdzieś tam okolicy wioski, czy tą tutaj w górach i podniebne miasto? Co byście chcieli w pierwszej kolejności zobaczyć? Oczywiście jeśli chodzi o budowanie, no bo jeśli chodzi o przygody, to cały czas pozostaną różne przygody i będziemy odkrywać i dżunglę, i leśną posiadłość, i inne jeszcze rzeczy w Minecrafcie będziemy robić. Przy okazji pamiętajcie proszę, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i komentować pod tym filmem, bo sobie możemy wtedy rozmawiać, a to też pomaga w zasięgach i też dzięki temu łapiemy my lepszy kontakt. Także dajcie znać, co wolicie. Czwarta prośba ode mnie, bo tutaj raz, że mam pytania do Was i prośby, to też pokazuję Wam, jakie są plany, żebyście pomogli mi tworzyć tą serię, żebyśmy ją wspólnymi siłami razem tworzyli. To czwarta prośba, no to oczywiście w komentarzach pod tym filmem wpisujcie pytania do mnie. Pytania. Dlatego mówię, że to jest związane z pierwszą prośbą, z pierwszym pytaniem odnośnie sesji pytań i odpowiedzi, czy chcecie ją na live, czy chcecie w 60. odcinku, bo no muszę mieć jak odpowiadać na pytania. Także pod tym odcinkiem proszę zadawajcie pytania, piszcie w komentarzach, co chcecie, po prostu o co chcecie mnie zapytać. Mogą być to rzeczy dotyczące z mojego życia, tego co robię, jak pracuję, co robię na co dzień, a może co w Minecrafcie, od ilu gram, jak się zachowuję, co lubię najbardziej, czy to w życiu, czy w Minecrafcie. Różne pytania, nie ma tutaj jak gdyby zakazanych pytań. Chciałbym, żebyście mnie porządnie przepytali. Także czwarta prośba, bardzo proszę, jak najwięcej pytań pod tym odcinkiem, żebyśmy zrobili fajną sesję pytań i odpowiedzi. Fajną sesję pytań i odpowiedzi. Tutaj na pewno musimy sobie też zebrać tamte pnącza, bo to też będzie jedna z może nie takich pierwszych budynków, które zrobimy, ale muszę w końcu sobie zrobić porządną farmę pnączy, żeby móc robić omszały bruk, żeby móc robić bloki z pomocą pnączy, bo one bardzo ładnie wyglądają, więc też trzeba takie dołożyć. Wiem, że mamy troszkę luźniejszy odcinek, bardziej gadający odcinek, mało pokazuję, coś sobie tutaj robię przy okazji, ale wiem, że takie rzeczy też lubicie, bo nieraz pisaliście, że takie coś jest fajne, więc mam nadzieję, że po prostu będziecie się odzywać, będziecie komentować i sobie mocno pogadamy. Wiem też, że mamy pewne rekordy, jeśli chodzi o łapki i starsze odcinki mają dużo więcej łapek, powiedzmy te, które mają już, no bo są nawet takie odcinki, które mają około 20 tysięcy wyświetleń, takie sporadyczne, które ludzie często odtwarzają, ale pod nowymi odcinkami zazwyczaj pojawia się w okolicach 100 łapek, w okolicach 100 łapek zawsze się pojawia.
Bardzo chętnie pobiłbym ten rekord i pod którymś z odcinków w końcu powalczył z wami o 200 łapek. O 200 łapek takich, wiecie, bieżących pod nowym odcinkiem, a nie to, że się utworzy po 3 miesiącach, tak jak pod niektórymi filmami, tylko żeby zobaczyć, czy reagujecie, czy pomagacie w rozwoju kanału, czy tych łapek jest dużo. Więc jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to proszę kliknijcie sobie łapkę w górę. Co jeszcze? Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Na pewno będziemy budować też ciekawe rzeczy z pomocą trochę innych bloków. Farmę kaktusów chcę zbudować z pomocą granitu i z pomocą cegieł, czyli o takich cegieł. To chcę zbudować na pewno, żeby był trochę inny budynek, ładniejszy budynek. Nie pokazywałem też, jak jeszcze robi się cement w Minecrafcie, ale to chyba zrobię cały odcinek o tym osobny i jak to wybudować, wykorzystać terakotę, cement i inne bloki, więc takie rzeczy też się pojawią. Surowce możemy sobie odłożyć, jak wiecie, wykorzystaliśmy dużo żelaza na zrobienie beacona ostatnio, na magiczną latarnię. Była nam potrzebna i też będziemy sobie z tym związany projekt robić, jakiś wielki, może nie tyle, że kanion, ale taką kopalnię odkrywkową, nazwijmy to sobie, coś takiego, głębokie wykopy, żeby też mieć dojście łatwiejsze do kopalni, więc to też sobie będziemy robić. Aha, i musimy wziąć nożyczki, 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 nożyczki. W podróżniku są? Nie, tu są te dobre nożyczki, są w Enderchestie, dobra. Weźmiemy sobie, zdobędziemy o, trochę pnączy, albo może właśnie, czekajcie, nie idziemy spać, bo chciałem iść spać, ale nie pójdziemy spać, pójdziemy sobie trochę powalczyć, może nawet zrobić, odwiedzimy bagna i połapiemy trochę slime'ów, że tak powiem. Jeśli macie też jakiś tutaj pomysł, co by tutaj dołożyć do naszej tablicy, bo jest tutaj już troszkę pomysłów, mam nadzieję, że je widzicie, to jeśli macie jakiś pomysł, to też podrzucajcie w komentarzach. Nie wiem, jakim cudem ten osadnik się nam wydostał z wioski. Czy ja go przez przypadek jakoś wypuściłem, czy co tu się stało? Nie mam pojęcia. Pochodnie mi dajcie na chwilę. Tutaj sobie chociaż troszeczkę oświetlimy, żeby nas creeper nie zaszedł, a zaraz sobie pójdziemy na bagna powalczyć trochę. Okej. I teraz możemy sobie ściąć trochę tego pnączy i też zebrać. I mówię, cały czas wisi to na brzydkiej ścianie i trzeba to w końcu poprawić i zrobić ładną farmę. Aczkolwiek zastanawiam się, powiem wam szczerze, zastanawiam się, czy by właśnie w tym miejscu, w którym stoimy, gdzie są te pnącza, tutaj zaraz za naszym miejscem do enchantingu, bo mamy enchanting, Ja a propos dużo pytań, a propos enchantingu też od Was dostaję w komentarzach pod filmami, więc może sobie w odcinku pytań i odpowiedzi odpowiemy, pokażę wszystkie enchanty, które mam zrobione. Ale zastanawiam się, czy tutaj właśnie, w tym miejscu, między wioską a murem tym, a tutaj enchantingiem, czy tu nie zrobić takiego wielkiego placu, jakiś fajny plac, ozdobiony plac i zrobić tu wielkiej mapy okolicy. Czyli tak jak tutaj sobie wyłożyliśmy pod naszym mostkiem tutaj kilka map. Siema ziomuś. Musimy cię nazwać. Pamiętacie, jak mówiłem, że go nazwiemy? Że to będzie Janek, czy kto to będzie? O, ucieka od zombie już, dobrze. My się z nim rozprawimy. Tak jak tutaj, wracając do wątku, tutaj mamy tą mapę dużą, to tam sobie zrobimy oczywiście jeszcze większą, czyli powiedzmy, że tu mamy jeden narożnik, to jest kawałek ten mapy u góry, który tam wisi i tu jest jeden narożnik 4x4. To tak samo zrobimy sobie dolny prawy narożnik z tą mapą, dolny lewy narożnik z tą mapą i górny lewy narożnik z tą mapą, czyli zrobi nam się mapa 8 na 8 wysokości i 8 szerokości, taka duża, duża, duża mapa. Także coś fajnego moim zdaniem i mocno nam się to może przysłużyć. Z wieży widziałem też, że tu mamy słabo oświetlony teren i będę musiał tu wkroczyć z dyniami i oświetlić to zielonymi dywanami. Ale póki co postawimy sobie tylko 3 pochodnie, żeby było trochę jaśniej pod samym zamkiem, żeby nic tutaj nie wybuchało, bo to jest najgorsze, jak się pojawi jakiś creeper, zombie czy szkielet, czy pająk nie są groźne, ale jak się pojawi nam jakiś creeper i tutaj wysadzi okolice, no to już nie jest ciekawie, nie jest ciekawie, a możemy sobie trochę wykorzystać i powalczyć. Zobaczcie, to jest oczywiście walka, jest jednym ze sposobów na zdobywanie expa, ale tak chodząc i zabijając moby nie jest to zbyt, zbyt efektywny sposób. Trochę jednak trzeba się nagimnastykować i trochę expa zdobyć. Może na początkowym etapie to jest nieźle, ale później to już jest dosyć męczące. Dosyć męczące i trzeba raczej szukać jakiejś farmy. Tak jak my mamy farmę zombiaków, czy zrobić po prostu spawner mobów po prostu do grindu. Jakiegoś sposobu lepszego trzeba poszukać. Czekajcie, w którą stronę było bagno. Tam było bagno. Zobaczymy, czy sobie trafimy na jakiegoś slajma. Muszę dorobić sobie trochę smyczy, bo też bym chciał wam pokazać jeszcze parę zwierzątek i pandy i papugi. Co prawda do papug nie <laughs> potrzebuję smyczy, ale pandy się przydadzą. Będziemy szli do dżungli. Chciałbym też zrobić miejsce dla żółwi. Chciałbym zrobić też miejsce dla lisów. Oswoić troszkę lisów, zrobić młode lisy. O, pająk. O, i creeperek. Dobra, trzeba uważać teraz, żeby nas tutaj nie wysadził. I pająk, przepraszam, i lisów, i też zrobić młode lisy oswojone, z którymi sobie zrobimy jakąś fajne, jak to angielscy youtuberzy nazywają, sanktuarium. Sanktuarium, czyli miejsce dla właśnie żółwi, lisów, innych zwierzątek, innych mobów. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Sporo tych mobków się narobiło. Mam nadzieję, że nic nas tutaj nie wysadzi, ale trzeba trochę powalczyć jeszcze. Także bardzo, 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 bardzo Was proszę, komentujcie, pytajcie pod tym odcinkiem, żebyśmy zrobili fajną sesję pytań i odpowiedzi, co chcecie usłyszeć o mnie, czy to w Minecrafcie, czy poza Minecraftem, co lubię, co robię, co mi się podoba, co mi się nie podoba. I też dajcie znać, co z tym światem 1.17, czy zostajemy tutaj, czy coś dokładamy i jak po prostu się rozbudowujemy, co będziecie chcieli widzieć w pierwszej kolejności, czy pustynny mini biom tutaj sobie zrobimy i budynków kilka pustynnych, czy raczej to podniebne miasto, bo jeden i drugi pomysł mi się podoba, mnie jara, że tak powiem, bo na pustyni mi się spodobało, jak budowałem na RMCrafcie, natomiast myślę, że podniebne miasto będzie bardzo ciekawym wyzwaniem i takim nowym stylem budowniczym, którego jeszcze nie ogarniałem, więc razem z wami mógłbym się spokojnie tego pouczyć. Tu jeszcze zobaczcie, zupełnie zapomniałem, oznaczyłem coś, czyli pewnie jakieś jaskinie, które chcemy zwiedzić, które chcemy odkryć. Coś tu widocznie jest, gdzie jeszcze nie byłem, ale tu trochę pochodni widzę, więc być może już jednak byłem, a może tylko kawałeczek i dalej, dalej nie wchodziłem. Więc tutaj sobie zobaczymy, co jeszcze jest i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Wiem, że dużo, dużo luźniejszy niż większość moich odcinków, ale chciałem po prostu Was zapytać o kilka rzeczy, co robimy dalej z serią, gdzie idziemy, w którym kierunku. Ale głęboka przepaść, ja nie mogę. Dobra, będzie trzeba tam na pewno zwiedzić. Co robimy, w którym kierunku idziemy, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, jak Wy to widzicie dalej w moim wykonaniu serię survivalową. No i przede wszystkim najważniejsze to jest to, żebyście zadawali pytania, bo chcemy zrobić fajną sesję pytań i odpowiedzi. Tylko dajcie znać, czy w postaci 60 odcinka, żeby krótko, zwięźle na temat Wam odpowiedzieć na te pytania, czy jednak w postaci live'a, bo będziecie chcieli jeszcze gdzieś tam dodatkowe pytania zadawać. Pająk nam mi wskoczył na głowę chyba. To wredny. Dobra, slime'ów nie widać. Z tego co pamiętam, slime'ów jest najwięcej, gdy jest pełnia, gdzie mamy bagno i jeśli mamy pełnię, to wtedy jest więcej slime'ów i można łatwo je wtedy, że tak powiem, znaleźć i oczywiście pokonać. Tutaj Endermanik, z nim nie zaczynamy. Tu mamy zombie i mamy creeperka, więc trzeba troszeczkę uważać, żeby nas tutaj dwójka nie przyszpiliła.
Ok, mamy sprawę załatwioną i idziemy się już schować. Nie wiem, czy to drugi raz, a może pierwszy raz w tej serii, bo wiem, że w wędrowniku klikałem, znaczy kręciłem nocne przygody, a nie wiem, czy w tej serii robiłem nocne przygody, nie jestem pewien. Chyba nie, więc możliwe, że to są w ogóle pierwsze nocne przygody na serii, a być może jakieś małe mini wstawki się pojawiły, ale mamy drugą noc przetrwaną, tak jak widzicie, bo już księżyc zachodzi i zbliża się dzień. Zbliża się dzień, więc też zbliża się czas zakończenia odcinka. Schowamy się już do zamku i lecimy, i lecimy. Także ja dziękuję Wam za ten odcinek. Proszę, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze i widzimy się już niebawem w sesji pytań i odpowiedzi. Na weekend nakręcę pewnie odcinek z innej serii, a zaraz po weekendzie zrobimy sesję pytań i odpowiedzi. Tam jest mistrz z drugiego planu, zombie za nami się kręci. Zrobimy sobie sesję pytań i odpowiedzi po weekendzie już. No i czekam na Wasze pytania. Na razie, dzięki, do zobaczenia.